Siemanko moi drodzy, z tej strony Szymon i dzisiaj nagrywam Minecrafta. Z, pod, jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz, oraz subika. Będę wam bardzo wdzięczny. Dobrze, i my dokończamy most. Jak widzicie, już zaraz dokończymy. I tak, poza odcinkiem znalazłem spawner, który się połączył z podwodną świątynią. I ja jestem bardzo ciekawy, czy mam z niego zrobić ekspiarkę expa? Ja bym zrobił. Nie wiem jak wy. I teraz musimy, teraz tu jakoś, tylko tą podwodną świątynię musimy. Bo tam są moby te. A ja nie chcę mieć tego efektu. Widzowie. Więc akurat tu mam blisko. Myślę, że nas nie dopadną. Akurat tu mamy kobla, widzowie, więc tu sobie wykopiemy kobla. Pięć na bank wystarczy. Więcej muszę wziąć. Dobrze, widzowie, i już na wyspę wracamy tak szybko. Nie wiem czemu tak szybko, ale chcę dzisiaj po prostu dokończyć most. Yy, to bo chociaż będziemy mogli tam dojść już na tamtą wyspę. Nie, nie wiem, nie wiem, czy mam robić jeszcze na tamtą, a, a z tamtej jeszcze na tamtą. Nie wiem. Nie wiem. Dobrze, to jesteśmy znowu na moście. Wróciliśmy, widzowie. Oj, widzowie. Będziemy musieli jeszcze chyba raz pójść. No tak. Muszę zobaczyć.
Tu jeszcze będzie. Nie idziemy na razie do ekspiarki, bo jeszcze nie dokończono. Poza odcinkiem. No troszkę tam zrobiłem taką dziurę jedną i zombiaki będą wpadali do tej dziury. I myślę, że to akurat się wykorzysta. Jak widzicie, tu mam tego lód. Więc nie wiem, sobie postawię na przykład skrzynki. Po, po, tak po prostu. Czy, co ja mam w piecu? O, to sobie przypalę do reszty. O tak sobie zrobię. I ciekawe jak w kolejnym odcinku może pójdziemy tam i zobaczymy, jak te zombiaki tam to wszystko zrobiły. Nie wiem, nie wiem, czy mamy iść zobaczyć w drugim odcinku. Ale może, może jednak zobaczę. Sam nie wiem. Strażnicy tam są przy spawnerze. Nie, oni nie mogą zawładnąć spawnerem dla siebie. A to mój spawner. I moja farma expo. Nie, może połączę te dwa farmy. Tą świątynię bym mógł w sumie połączyć. I bazę. I tam ten spawner z tą świątynią, a potem tam sobie będzie baza stała. Nasza. Więc myślę, że... O, zaraz będzie, widzowie. Zaraz powinniśmy skończyć. Dobra, skończymy ten kilof i jedziemy z tego miejsca i idziemy dokończyć most. I trzydzieści. Chyba równo, widzowie. Dobra, teraz musimy jeszcze przekonać, czy, czy to zrobiłem. Czy to dobrze wyliczyłem? Jeśli dobrze, to mamy skończony most.
Nie skomentuję tego. Widzowie, ja muszę jeszcze wziąć jedną pochodnię po moby, bo kopałem sobie, zrobiłem taką małą kopalnię i muszę akurat tam pójść po, po crafting, po... No po prostu zostawiłem. Już tam zrobimy schodki, więc nie wiem. Lepiej naszykuję się. Mam siekierkę żelazną, widzowie. Więc idę tam. Jeśli jakiś mob jest, to i tak mnie nie przestraszy mob. Jestem dzielny. Idę. Tam jest jaskinia do tego spawneru. F B I? Jesteśmy, widzowie. Widzowie? Jesteśmy? I chyba w tym odcinku, widzowie, dokończymy chyba most już zaraz. Więc będzie fajnie w ogóle. Nie wiem, czy mam wam pokazać ten spawner. Nie chce mi się. Tam mogą mało się zrespić. Ja otoczyłam tam reszty. To na bank już musimy wracać. Pozostawiłem tu łóżko. Widzieliście, jak się boją? Jak, jak tych guardianów nie lubię. Dobrze, to zaraz będzie akurat most. Sobie cyknę spawn pointa już. Bo tu już zostaniemy. I tak, widzowie. No bo będę też, też tu robił na tej wyspie później coś. Więc nie wiem, co się stanie kiedyś z tą wyspą. A boję się, że na jeden siedem, siedemnaście to akurat no nie będzie już oceanu i chyba będziemy musieli zakończyć niestety wolną serię, jak, jak będzie jeden siedemnaście. Więc sam nie wiem. Dobrze, teraz szybko lecimy, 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 lecimy. Potem później to kiedyś porobię płotki jeszcze.
To? Widzowie? Co tu jest? Czy my? Tak, widzowie, moje obliczenia się sprawdziły. I widzowie, kończymy most. Powstanie most na tym świecie. Jeden, dwa, trzy. Widzowie, powstał most na naszym świecie. Jak ja już się cieszę. Już będzie lepiej na tą wyspę drugą się dostać, co zbudowałem. Jej! Jak fajnie! Ui! Jest! To będzie najlepsze! I to sobie zrzucę piasek. I bum. Widzowie, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika. I mam innego skinka sobie zmieniłem. I już wam się żegnam. Pa, pa!